Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj znowu case study. Dzisiaj znowu będę opowiadać Wam historię Ani, bo tak jak się z Wami umówiłam, każda kobieta, o której będę opowiadać, będzie miała po prostu na imię Ania. Chodzi mi o to, żeby zachować prywatność tych osób, a tak naprawdę imię tutaj nie jest istotne, tylko ważna jest transformacja. A więc Ania przyszła do mnie już jakiś czas temu, pracowałyśmy ze sobą rok i kiedy przyszła, słuchajcie, była 40-paroletnią mamą, mamą ośmiolatka i była to kobieta wojowniczka, która tak się szarpała i mierzyła z życiem i była to również Zosia Samosia. Wszystko robiła sama, uważała, że proszenie o pomoc jest niedobre, że to jest oznaka słabości. Zresztą ona nie może z tysiąca względów prosić o pomoc. Nie wiem, czy to znasz i nie wiem, czy to jest ci bliskie. Czyli Zosia Samosia, wojowniczka i miała nawet takie motto życiowe, uwaga, jakiekolwiek gówno mi na plecy spadnie, to i tak je uniosę. To ja pamiętam naprawdę, <laughs> to był cytat, którym powiedziała na pierwszym naszym spotkaniu. I Ania chciała znaleźć mężczyznę swojego życia, była kilka lat po rozwodzie i była już gotowa na nową relację, ale jakieś te relacje się nie zdarzały takie jakby chciała. I zaczęłyśmy pracować najpierw nad jej relacją z samą sobą, a więc nad tym tematem, żeby zaczęła stawiać siebie na pierwszym miejscu. Na początku to było w ogóle dla niej niewyobrażalne, słuchajcie, że ona może mieć czas dla siebie, bo najważniejsze było dziecko oczywiście i praca, tak? I to cała krzątanina bieżączka. I kiedy pracowałyśmy, to pamiętam, że Ania zaczęła chodzić na bachatę, zaczęła jeździć do spa czasami, zaczęła w ogóle mieć czas dla siebie, dla jakichś znajomych, wychodzić do teatru, co, mówię, było dla niej czymś nowym w życiu. Zaczęła również chodzić więcej na siłownię i pięknie rzeźbić swoje ciało, czyli zaczęła de facto stawiać siebie na pierwszym miejscu. A to jest to, czego tak naprawdę bardzo często uczę, pracując z kobietami i mężczyznami też w różnych konfiguracjach, ponieważ Twoja relacja ze sobą jest najważniejszą relacją w Twoim życiu. I co się zadziało po jakimś czasie? Ania miała kolegę w pracy, z którym znała się już chyba, słuchajcie, 12 lat, natomiast wywiązał się między nimi romans. I ten mężczyzna był żonaty. Jeśli chodzi o kobiecość Ani, to ponieważ ona poczuła się seksowna, poczuła się pewna siebie, właśnie to stawianie siebie na pierwszym miejscu sprawia, że ty inaczej zaczynasz postrzegać siebie. I to była, można powiedzieć, taka jej piękna przygoda w kierunku kobiecości, zmysłowości, seksualności. Oczywiście ten mężczyzna mówił, a właściwie zwodził ją, że wiadomo, tradycyjna gadka. Jego małżeństwo już się nie układa, właściwie za chwilę on kończy to małżeństwo i ona jest, znaczy Ania jest dla niego najważniejszą kobietą. Oczywiście to trwało mniej więcej 8 miesięcy, 7-8 miesięcy. Anna nie chciała naciskać, nie chciała być taką puszującą kobietą, ale z drugiej strony ona tak naprawdę chciała relacji, gdzie będą razem mieszkać, stworzą nową rodzinę. Anna nie nadaje się na kobietę typu piąte koło uwozu, kochankę, wiecie, to nie jest po prostu jej vibe. I kiedy rzeczywiście postawiła granicę i powiedziała dokładnie w momencie swoich urodzin, słuchaj, musisz wybrać, ja albo twoja żona. To w ciągu dosłownie tygodnia wszystko się skończyło, bo ten człowiek, żona oczywiście zaczęła go szantażować, że się zabije i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście co? Założył grzecznie, był w krótkich szorcikach, panem szorcika, który nie chciał żadnej odpowiedzialności tak naprawdę przejąć i oczywiście włożył z powrotem obrączkę na palec i wrócił do żony. I to było dla Ani bardzo trudne przeżycie. Pracowałyśmy wtedy nad tymi emocjami, ponieważ była bardzo rozczarowana, gdyż naprawdę z tym mężczyzną łączył ją wspaniały seks, bliskość, no i cały czas miała mówione, że jest najważniejsza i że oczywiście za chwilę będą razem. Ona już tak naprawdę na święta, słuchajcie, szykowała, na Christmas szykowała półki w domu. Zresztą ten mężczyzna też nawiązał relację z jej synem, więc no jakby wydawało się, że to przetrwa, ale urwało się i to bardzo szybko. I przez następne kilka ładnych tygodni myśmy pracowały nad tym no, uzdrowieniem, tak? Natomiast Ania już była w innym miejscu niż jak przyszła do mnie, bo naprawdę pracowałyśmy intensywnie kilka miesięcy. Ona, mimo że ta relacja kosztowała ją pewność siebie i ta jej pewność siebie gdzieś tam znowu była obniżona, ale już była w swojej innej kobiecości, już była w swojej innej mocy. I tak naprawdę przekuła tą znajomość na swoją wewnętrzną siłę. Bo słuchajcie, dosłownie w ciągu 2, może 3 miesięcy poznała na kursie tańca mężczyznę, który ma dwójkę synów, ona też ma syna, chłopcy w podobnym wieku, zaczęli się spotykać, ten mężczyzna jest rozwiedziony, no i tak naprawdę wybuchła wielka miłość, miłość tak naprawdę jak z bajki, bo wszystko poszło bardzo szybko. Ten mężczyzna nie dość, że jest osadzony biznesowo i finansowo i ogarnięty życiowo, ale jednocześnie interesuje się rozwojem duchowym, rozwojem osobistym, bo moja klientka Anna, również dla niej było to bardzo ważne, więc zaczęli razem jeździć na warsztaty, razem się rozwijać, razem jeździć na piękne wakacje. W tej chwili ta sytuacja wygląda w taki sposób, bo już od jakiegoś czasu nie pracuję z tą osobą. Mieszkają razem, oczywiście, tworzą piękny związek. I co jeszcze jedna rzecz, która się wydarzyła, a mówiłam Wam, że Anna była taką kobietą, która była potwornie zajęta, była ciągle praca, był ciągle kierat. Ona była właśnie tą Zosią Samosią, wojowniczką, walczącą kobietą, matką Polką. I okazało się, że w tej chwili, jak rozmawiałam z nią przez telefon ostatnio, nie pracuje. Pracowała gdzieś tam w firmie na etacie, nie pracuje, robi kursy ajurwedy, ponieważ bardzo interesowała się zdrowym odżywianiem, w ogóle takim, wiecie, wellness, takim dobrostanem i zmienia swoją ścieżkę kariery właśnie w tym kierunku, żeby coś robić w kierunku ajurwedy. Jeszcze sama dokładnie nie wie co, ale w tej chwili no, może sobie na to pozwolić, żeby przeznaczyć ten czas absolutnie dla siebie, na miłość, na rodzinę, na ich nową wspólną rodzinę, bo to było bardzo ważne dla Anny. I tak naprawdę chcę Ci pokazać, że Anna zmieniła swoje życie diametralnie, bo kiedy przyszła do mnie, była właśnie tą zahukaną matką Polką, która była przytłoczona obowiązkami. Ale ona, w przeciwieństwie do niektórych z Was, które przychodzicie na mnie na konsultacje, albo tych niektórych z Was, którzy tylko mnie słuchacie i ja bardzo się cieszę, że tutaj jesteście moimi fankami, słuchacie mnie i mi to piszecie, ale pamiętajcie, od samego słuchania to nic się nie zmieni, <laughs> bo informacja a transformacja to naprawdę są dwie różne rzeczy. Więc Ania postawiła siebie na pierwszym miejscu. Ona po prostu stawiła siebie do swojego własnego życia. Mimo że to było dla niej trudne, mimo że to było dla niej wyzwanie, mimo że nie znała jak. Bo bardzo często ja wiem, że się wycofujecie z takiej właśnie, z takiego procesu, z własnej transformacji, wycofujecie się, chcecie to zrobić, ale boicie się, ponieważ wasze ego, wasz człowieczy umysł chciałby znać jak, a tego jak nigdy nie będziesz znała na początku. Ale Anna właśnie stawiła się do tego procesu. Postawiła siebie na pierwszym miejscu, zaczęła inaczej myśleć, zaczęła podejmować inne decyzje. Miała tą relację z żonatym mężczyzną, która również jej coś pokazała. Pokazała jej kobiecość, sensualność, seksualność, ale pokazała jej, że nie chce być w takiej relacji i wreszcie przyciągnęła miłość swojego życia i praktycznie całkowicie zmieniła to życie. Ale pamiętaj, wszystko jest wszystkim, więc jeżeli twoje życie zaczyna być coraz lepsze i lepsze, to tak naprawdę każdy aspekt twojego życia się polepsza. I twoje życie seksualne, i twoje życie w ogóle, i twoje zdrowie, i twoja radość życia, i bardzo często życie zawodowe, bo wszystko jest połączone.
Więc dzisiaj dzielę się tą historią Anny. Mam nadzieję, że dla Ciebie jest ona inspirująca. Daj znać w komentarzu. A jeżeli gdzieś tam siebie odnajdujesz albo jesteś w takiej sytuacji, że też jesteś gdzieś tam zagoniona, że ciągle się szarpiesz z życiem i chciałabyś to naprawdę zmienić, jesteś gotowa do tej zmiany, jesteś gotowa do tej pracy wewnętrznej, tej podróży wewnętrznej, to zapraszam Cię serdecznie na 60-minutową konsultację ze mną i zobaczymy, jak mogę Ci pomóc.